Siemanko, tu Retro Burger. Dzisiaj zrobimy sobie automaty arcade, a to dlatego, że w piątek był wielki przegląd gier Sailor Moon z okazji urodzin Sailor Moon. I dzisiaj chcę wam pokazać grę Saint Dragon. To jest fajna strzelanka ze scrollem w prawą stronę. Tu sobie trochę głośność zmniejszymy, żeby dobrze było mnie słychać. No i zaczynamy, jedziemy. Kierujemy takim wężosmokiem. No i strzelamy, jedziemy. Możemy się zasłaniać tym ogonem. Jeżeli trafią nas w ogon, to nic się nam nie dzieje, natomiast jeżeli dostaniemy w głowę, to, to giniemy. Powiem wam, że gra jest dość trudna, pomimo że mam ustawione na najprostszy poziom trudności, gdyż o właśnie, ja w tą grę nigdy nie byłem dobry. U mnie na automatach w mieście była ta gra, ale ja, za, ja w nią za bardzo nie przepadałem. Natomiast byli ludzie, co grali i myślę, że niektórym ta gra się spodoba. Trzeba uważać na te tygrysy, bo one skaczą. No mamy tutaj różne power-upy, jak widać. O, na tygrysy trzeba uważać. W ogóle trzeba uważać, bo gra jest trudna, jak to na arcade'ówki przystało. Mam nadzieję, że chociaż dojdę do pierwszego bossa, bo inaczej będzie wstyd.
Tutaj mamy laserek. O, i właśnie pierwszego bossa już mamy. Taki cielec jakby, o, no i zabił mnie. Dobrze, że nie zaczynamy od początku, tylko teraz mamy tutaj nieśmiertelność. O, i zabił mnie tygrys. Tam trzeba uważać, bo tam jest przyczajony ten tygrys. Jak to mówią, przyczajony tygrys, ukryty smok. No, gra jest trudna. Nie jest łatwa gra. Nieśmiertelność mamy teraz, to można ich tutaj zabijać. Także jeżeli za nisko zejdziemy i dotkniemy ziemi, tych skał, to też giniemy. Także trzeba uważać, za nisko nie, nie zapuścić się. Tak trzeba się zasłonić tym ogonem, o. No i uważać na cielca. Ładować go. Ładować cielca. Uwaga, bo teraz wypuści. I jest! Mamy to, panowie. Pierwszy level zaliczony, także wstydu nie ma. I jedziemy dalej. Gra jest fajna, muzyczka też taka w miarę taka sobie. Za młodu ta gra mi się nie podobała, ale teraz widzę, że... O, się nadziałem. Teraz, teraz już mi się bardziej podoba, gdyż nawet dobrze się zestarzała.
Cały sęk polega na tym, żeby dobrze operować tym ogonem i się też zasłaniać przed tym wszystkim, gdyż tego jest, jak widać, dużo. No i maksymalne skupienie. Ale ja niestety jestem cienki w takie gry. Dla mnie to tylko Defender na Atari z takich szmapików w prawą stronę. O, wszystko, różne laserki, te, kół, te kółka. Trzeba na to uważać wszystko. Ja pierdzielę, jaka zadyma. O, teraz mam nieśmiertelność, to można ładować. A, i podchodzi nawet, wchodzi we mnie. No takie gry były tak napisane na arcade, żeby trzepać po prostu kasę. Więc trudne muszą być, a to jest, tak jak mówię, dopiero zerowy poziom trudności. O, muszę zmieniać przyciski, bo na obu gram na joysticku atarowskim z dwoma przyciskami, to mam ustawione na obu. Autofire'a się nie da, bo to są takie, o, ubogie. Wtedy ubogo tak strzela. I zmieniam sobie palce, bo palce bolą z jednego na drugi, bo to cały czas trzeba naciskać. Nikt nie mówił, że będzie łatwo.
A i właśnie trafiłem w ziemię. O, jakie wyskoczyły kamienie. A, ale co mnie zabiło? Ta kulka mnie zabiła. Trzeba uważać tu na te kamienie. Dobra, panowie, myślę, że nie będę katował się już i was. Ale dajcie znać, jak wy widzicie tą grę, czy się wam podoba. I życzę wam miłej niedzieli. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.